Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale e, z gry Steal a Brainrot z Robloxa. E, no i dzisiaj będą wyniki konkursu, e, no i będziemy innym ludziom kraść brainroty. Ale już przed odcinkiem chciałem was bardzo zachęcić do zostawienia e, subskrypcji z dzwonkiem, łapki w górę e, oraz wbiciem e, do, na Discorda i TikToka. E, linki w opisie do tego, do tego wszystkiego. Tak więc pierwszą rzeczą e, są wyniki konkursu. E, tak więc e, ostatnio mm, do, do, do wygrania w konkursie e, była do wygrania tak: Girafa Celestre, no ona tam była na górze, e, i jeszcze by Cocofanto Elefanto, tak? E, bo udało mi się go oczywiście, mm, tego Cocofanto Elefanto, no, e, jak to się nazywa? E, o kurde. E, Cocofanto Elefanto po prostu wyszedł z tego tunelu, no i go wam dałem. Tak więc, mm, ten Cocofanto Elefanto ja go musiałem sprzedać, bo miałem takiego mega dobrego tego, e, mega dobrego Brainrota i właśnie ten mega dobry Brainrot, co szedł, to była właśnie Tripi Tropi Tropa Tripa. E, dlatego zamiast tego Cocofanto Elefanto będzie Tripi Tropi Tropa Tripa. No i jeszcze była główny, główną wygraną e, była oczywiście Girafa Celestre. E, no i ona miała cztery efekty, ona zarabiała trzysta ileś tam tysięcy. E, no i ona, ja ją bardzo jakby, no, bardzo, bardzo po prostu dobra była. E, no i dzisiaj jak grałem, no to ktoś mi napisał, chyba to był widz, albo może to nie był widz, że o Wojtek Player, że chodź na mój prywatny serwer e, i mm, ja ci dam jakiegoś sekreta. E, no i powiedział, że, że musi tam wbić chyba na, in, na inne konto, e, żeby sobie oczywiście e, ten, mm, żeby sobie wziąć e, brain tego sekreta, e, żeby dać, tak? No. No i on sobie tam stał, nie, żeby wbić, nie, stał sobie koło tego, koło tej żyrafy, nie? No. I zrobił tak, że normalnie w momencie zrobił tak, że wziął mi tą żyrafę i zablokował mi dostęp, w ogóle mnie usunął z serwera. Tego swojego prywatnego. Tak więc lekcją, e, tak więc, <laughs> lekcją, w sumie zaraz do tego przejdziemy, e, ale pierwsze, no to zamiast tej żyrafy to wygrany, e, czyli gra, gratulacje oczywiście dla e, skiyoutuber kropka org, czy tam bez kropki. E, no, nazwa jego wyświetla się teraz na kanale, e, na kanale, <laughs> na filmie. Mm, no i proszę ciebie, żebyś się ze mną skontaktował na Discordzie. E, oczywiście jak się skontaktujesz na Discordzie, e, to ja ci dam właśnie te dwa, dwie tropa tripy. E, no i teraz tak, lekcje, bo ja już zostałem z tą lekcją. E, lekcja z tego jest taka, że nie można po prostu do innych wbijać na prywatnych serwerach. Trzeba koniecznie na publicznym, jak, gość na, jak ktoś na publicznym mi po prostu nie da, e, jak mi ktoś chce dać jakieś brainroty czy coś, być w odcinku, no to jak ktoś mi po prostu e, da brainroty tak, że ten, e, da brainroty na, pry, na prywatnym będzie mi chciał, e, szczególnie jego prywatnym, to się nie zgodzę. E, chyba że mi da na publicznym, jak już tam będzie miał jakieś brainroty, to tak, to ja się zgadzam, nie? Czyli nawet jak dołączy do, do mojego jakby, e, do mojego pry-, serwera prywatnego, tak? E, no. Tak więc teraz odbierzmy sobie Lucky Blocka, e, bo bardzo bym chciał, e, bardzo chcę z tego Lucky Blocka zrobić Chipioniro Golubiro, e, bo mam taki pomysł na shorts, e, na YouTube, no i chciałbym właśnie go bardzo zdobyć. Tak więc otwórzmy i zobaczmy, co wyleci.
No nie. Zibra, zubra, zibra. No dobra, nie umiem <laughs> tego przeczytać. No sprzedajemy ją, bo ona jest słaba. No nie fajnie, kurde. Musimy dzisiaj Szpioniro Golubiro też od innych ukraść na publicznych serwerach. I teraz tak, jeszcze e, drugi raz już nagrywam ten odcinek, bo za pierwszym razem jeszcze, e, no to oprócz tego skama, e, w którym zabrali mi tą girafę, to jeszcze e, właśnie dużo ludzi mega na tych publicznych serwerach od razu na górę szli i od razu we dwójkę, we trójkę po prostu zabierali mi te, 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 te girafy i w ogóle, nie? Inne rzeczy. E, tak więc musimy zrobić tak, e, znaczy musimy, no muszę zrobić tak, że wszystkie brainroty gdzieś przenieść, gdzieś dać. Nie może być żadnego brainrota tutaj u mnie w bazie, jak będę chciał komuś innemu ukraść. Aha, widzowie, no i zapomniałem jeszcze dodać, że e, organizuję kolejny konkurs dla takiego szimpanzini Sp- Spiderini, który e, jest secretem diamentowym oczywiście i daje czterysta osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca na sekundę. E, oczywiście tutaj, tutaj gotów, no nie wiem jak to nazwać, waluty w grze po prostu. No i jak chcecie ją wygrać, no to zostawcie subika e, z dzwonkiem, łapkę w górę, e, no i napiszcie w komentarzu e, pająk, e, no i jak e, to zrobicie, e, no to jest szansa, będę tam losował, że właśnie wygracie ten szimpanzini Spiderini. Dobra widzowie, tak więc jesteśmy już na publicznym serwerze, e, no i wszystkie rzeczy już sobie po-, przełożyłem, stworzyłem sobie nowe dodatkowe, jeszcze jedno dodatkowe konto, e, bo nie miałem już po prostu miejsca, nie chciałem sprzedawać mega dobrych takich, e, brainrotów, które dają po dwieście tysięcy. E, no i co? Idziemy sobie teraz po ten, tutaj widzę jakiegoś gościa, co ma bardzo dobre. Idziemy sobie, oczywiście ja wam powiem, o co chodzi z tą taktyką. Tak więc bierzecie sobie parę pułapek, nie wiem, z trzy na przykład. E, tak, z trzy pułapki, bierzecie sobie w sumie, a to jest sprężynę, niech sobie wezmę. E, bierzecie sobie tak, koniecznie tą niewidkę. E, I jeszcze może, e, bierzecie sobie oczywiście e, eliksir wymiany ciał. Czyli to, to i to wam będą, będą te rzeczy potrzebne, ale ja sobie wezmę jeszcze, jeszcze dodatkowo to. Mm, i wezmę sobie jeszcze dodatkowo to i to. Tak, te rzeczy sobie wezmę na razie. E, będzie dobrze. No i teraz. E, widzicie tego gościa? Tutaj gość ma ten, ten. E, gość ma takie dobre, całkiem dobre ma rzeczy. cztery sekundy ma, to szybko musimy to zrobić. Dobra, a źle to trochę zrobiłem, ale dobra. I teraz tak, ukradniemy mu, ukradniemy mu.
Tralalelo tralala.
A, i nie zdążyliśmy. Dobra, zaraz wam powiem, o co dokładnie y, chodzi z tą techniką. Dobra widzowie, tak więc spróbujmy jeszcze raz, bo ja wam nie to wytłumaczyłem, o co chodzi tak dokładnie. Tak więc podchodzicie sobie z niewidką. E, kładziecie sobie już wcześniej, tylko że to nie u tego gościa. W sumie to nie wiem, czy ten gość nie odłączył w sumie. E, czekajcie, tutaj gość ma takie rzeczy, to słabe. E, tutaj gość ma, nie ma rzeczy w sumie. Tutaj, o, tutaj jest w miarę dobre. Teraz tak, robicie tak, że musicie sobie postawić za nim pułapki, e, pułapkę jedną.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
E, no i gdy sobie już to postawicie, to pułapkę, albo nawet dwie. E, pyk, czekajcie, pyk, dobra.
Bombardiro crocodilo.
I teraz tak, kurde, jeszcze jedną, bo źle to zrobiłem.
Bombardiro bombardiro crocodilo.
Mm, no dalej źle. Stajecie sobie przy tych pułapkach. Bierzecie sobie tą e, e, wymianę właśnie w rękę. I teraz tak, gdy gość będzie chciał, gdy gość będzie chciał e, wziąć i zablokować tej bazę, to wy po prostu stajecie na tych pułapkach, e, e, używacie tej potki i zamienia was z nim i on jest tutaj z tyłu uwięziony, a wy możecie mu kraść po prostu.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Tylko że musicie mu szybko wziąć, bo on może odłączyć, a jak mu nie weźmiecie, a on odłączy, to będzie lipa po prostu. E, no i co on tutaj ma? Girafa Celestre chyba, to jest takie najbardziej, co mnie najbardziej interesuje. A to dopiero za sześćdziesiąt sekund i ktoś kradnie, kurde, trala, trala, coś, co jest? Ty, co jest? Szpionier Golubiur potrzebuje, tak, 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 tak.
Spioniro Golubiro.
Szybko, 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 musimy go wziąć. Ja cię nie, no proszę, nie walnij mnie. To jest moja baza, tak, tak, tak. Szpionier Golubiro mi jest do takiego shortsa potrzebny, nie wiem, czy wam już o tym mówiłem w tym odcinku. Ale fajnie, że go mamy, dobra. Spoko. Mm, tak więc jeszcze raz to zrobimy sobie z tym gościem tutaj. Tylko że tam bym to też zrobił, wszędzie bym to kurde zrobił. Na ile to ma jest? Na sześćdziesiąt sekund. To bym wziął tego trala, trala ukradł, bo to jest fajne. Bo Bini Guzini też jest fajne. Kurde, dużo rzeczy jest fajnych. Dobra widzowie, tak więc tutaj też położyłem tą pułapkę. No i sprawdźmy sobie, gdzie jest e, bliżej. E, gdzie jest, no, mniej, o tutaj. Ale nie wiem, czy gość tutaj przyjdzie w ogóle, przyjdzie. Dobra. Czyli pyk. Aha, gość się, kurde, wy, wylogował się. To tutaj chociaż sprawdzimy. Kurde, ktoś był uwięziony przez chwilę. Ale dobra, jeszcze raz tutaj stawiamy. No nie, no kurde, waleniec! Ja nie mogę, jeszcze tutaj się wylogował ten, ten, ten. No ja i nie ma nic. Cały czas goście tylko się wylogowują. Co to w ogóle ma być? Ktoś się zalogował, ale ktoś słaby. Yy, sprawdźmy sobie jeszcze, kto tutaj, co tutaj ma dobrego. Tutaj w sumie nic dobrego nie mają. Tutaj też nie. Mm, no kurde. Nic dobrego nigdzie tak za bardzo nie mają. E, dobra, ale już mam Szpionier Goldbeard, czyli to, co w sumie potrzebowałem najbardziej. Ale chciałbym jeszcze jedno przynajmniej takie fajne coś ukraść, żeby pokazać wam, że to na, tam naprawdę ta technika działa. Dobra widzowie, tak więc przełożyłem sobie y, już rzeczy, znaczy rzeczy, no tylko ten, tego Szpioniera Golubiro, bo, Golubiro, bo bardzo bym go nie chciał stracić. No i kupmy sobie znowu te rzeczy. O, widzę, że gość jakiś fajny tam dołączył. I widziałem jeszcze takich innych, o na przykład tego, tego bym bardzo chciał ukraść. Tak więc y, robimy to. Tak więc podchodzimy sobie, stawiamy sobie pułapkę tutaj y, z tyłu, wchodzimy sobie w tą pułapkę. Kurde, za blisko. Nie, nie fajnie, bo nie widać. Pyk. I ile gość ma? sto dwadzieścia trzy sekundy. To zaraz tutaj przyjdziemy. E, w tym czasie jeszcze poszukam innych gości, co mają tutaj e, fajne, fajne rzeczy. Dobra widzowie, nie znalazłem nikogo innego, tak więc czekamy na gościa. Czekamy, aż on tutaj się pojawi i teraz. Gdzie on? Aha, to jest jakimś innym. Kurde, zamieniłem. Bo gość musi stać tutaj na dole, żeby to było. Ajajaj. No kurde, musimy wbić na jakiś inny serwer, bo widzicie, że ciężko, ciężko to zrobić. Dobra, widzę, znalazłem jeszcze jakiegoś lepszego gościa, tylko że kurde, gość jest mądry, bo postawił to działko. Nie wiem, jak mu je zburzyć. Postawmy sobie to.
Skąd on łapie? Mm, już łapie, to musimy tutaj gdzieś pułapkę postawić. O. Tutaj stanąć sobie w nią i czekać, aż on po prostu będzie tutaj e, szedł i aż będzie tutaj blokował w końcu tej bazy. Ja pierdzielę, chcę coś w, chcę coś w końcu ukraść, a nie. O, widzowie, tutaj mam lepszego, który zarabia dwa miliony na sekundę. I gość widzę, że chyba nie jest ogarem, bo nie ma trzech pięter. No właśnie. Tak więc dajemy to i damy, zamieniamy się i chłopie, wystarczy, że tutaj staniemy i... O właśnie. I wystarczy, że dwa razy klikniemy to i jak będzie gość chciał sobie zablokować. Tak więc czekamy, mam nadzieję, że kurde nie odłączy, bo, bo było bardzo słabo. Dobra widzowie, tak więc jeszcze siedem sekund i tam widzę, że się pojawił jakiś inny, ale czekajcie.
Tetete Saur. P T T.
Pi, pyk.
Tetete Saur.
No dawaj, do co jest? Nie, nie mogę się zamienić. Co jest? No nie, niemożliwe, co jest to w ogóle? Kradniemy mu to.
Urubini Flamenguini.
Dobra, kradniemy mu to. Nie, no zamknął. A dlaczego mi to nie zadziałało? Za daleko był? Aha, bo on się tutaj sklonował, widzicie? Ja nie mogę, ale gość kurde ogarem jest. Dobra, czekajcie, muszę się odrodzić. Dobra, widzowie, spróbujemy z tym gościem, bo gość ma na górze bardzo dobre te brainroty, czekajcie. Tylko że ja się w złym momencie przete- przetekowałem. Ale czekajcie, pyk. Chodzimy. Kradniemy mu, kradniemy mu, kradniemy mu, dawaj, dawaj, dawaj.
Girafa Celestre.
Girafa Celestre, kurde, zablokował. Jest w złym, złym momencie, bo ja tak na szybko, kurde, robiłem. Jeszcze raz to spróbujemy w końcu zrobić, bo ja nie mogę, musimy coś ukradnąć w końcu. Dobra, widzowie, kradniemy komuś. Dawaj, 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 ukradniemy, ukradniemy, dawaj, dawaj, dawaj. Trali to, trali to, no kurde, nie miałem jej.
Tralalita tralala.
Ja ci nie mogę. Dlaczego tak jest zawsze? Zawsze ktoś, kurde, musi zawsze z...
Lionel Cactus.
No nie, ja już nie mam po prostu słów. Dobra, jesteśmy, widzowie, już na, kurde, kolejnym serwerze, już się trochę irytuję, oj. O kurde.
Tucanno Bananno.
Kurde, no, ajajaj, tak na wstępie fajnie by było mieć takiego tukana banana, banano jednego. Ja już w sumie mam jednego, co daje pięćset tysięcy, a nie opuszczaj odrodzenia. Mam jednego, co daje pięćset tysięcy, ale fajny by był taki drugi. Kurde, no musimy coś takiego fajnego ukraść. Idźmy sobie kupić znowu rzeczy. Dobra, widzowie, tak więc znalazłem już takiego odpowiedniego gościa. Tak więc wystarczy tylko położyć pułapkę, stanąć sobie na nią, użyć tego i jak coś to kliknąć pyk i pyk. E, tak więc czekamy, aż po prostu mu się skończy ochrona. Dobra widzowie, tak więc jesteśmy, ale znowu się kurde nie udało. Nie dobra, ciężko jest na tą technikę. Znaczy to nie jest jakaś słaba technika, nie? Ja nie mówię, że od razu słaba, ale no spoko jest ta technika, tylko że kurde, ja jej po prostu nie umiem używać, tak?
Brr Brr Patapim.
To jest wyłącznie moja wina, <laughs> tak? Dobra widzowie, ostatni raz. Jak teraz się nie uda, to tyle po prostu. No i co jest? No i to jest niemożliwe, no. Pojaw się. Ja nie mogę, no co jest? No nie no. No ja nie mogę, no co to jest w ogóle, co to ma być, no.
Proszę, proszę, no nie, dobra, ja mam to gdzieś, a ja, ja, no nie, ja nie ukradnę po prostu, ja nie umiem, jestem dziwny, spróbujcie sami, e, czy wam się uda takie coś zrobić. E, i dajcie znać, czy to działa, czy żeście ukradli tak coś, takie coś, e, no, ta, taką taktyką, czymś, e, coś, bo ja nie wiem, jeszcze zostałem odesłany do mojej własnej bazy. Dobra, ode mnie to już na dzisiaj tyle, widzimy się w kolejnym odcinku, elo.
Frigo Camelo.